Cześć, siemaneczko, na kanale Prezesbiznes2012 dzisiaj zagramy sobie grę autobusową. No i nie będę przedłużać, to zajrzymy na pierwszy przystanek. Na linię 300, 350. Okej, dobra, już pierwszy, tylko jeden, tylko dwóch. No dobra, będzie tylko dwóch chodzi. Chodźcie. Chodźcie, no. A nie, bo to znak, czekaj. A teraz? Okej. Dobra, jest git, jest git, jest git. Wchodzą. Pyk. I pyk. Dobra, można jechać dalej. Okej, dobra, tędy. Tylko nie się, czemu są tu. Nie teraz nagrywam. Przepraszam, mój kolega dzwonił. No, to jest w Chinach, to są jakieś chińskie, czy tam japońskie, no 470 tylko mogę jechać. Dobra, nie ma tu policji, mogę jechać. To no czemu jest taka prosta droga? Ej, nudno tu. Tak, to jest najlepsza gra autobusowa. O nie, mam ścinką, bo nagrywam. A za moją klawiaturę po prostu ja taką chcę, bo ja lubię. Niektórzy wolą ciche, a niektórzy wolą takie. Nie, otworzył drzwi! Zamykaj! Zamykaj! Zamykaj, zamykaj. Dobra, będzie zaraz pewien skręt, tak? Czy ja do drogi właśnie? Nie, jeszcze trochę.
I czym? Włączyłem migacza. Czemu są takie ściny? Ja nie gram na komputerze mojego starszego brata. Wtedy ja na komputerze mojego brata to by się nie dało grać. A dobra, mogę jechać. Dobra, jest kolejny przystanek. Dobra. Nie. A ile włączyłem pod F migacze? Włączyłem migacze, nie jest migacze. Halo, wsiadacie w końcu czy nie? Czy nie w końcu? Wsiadacie czy nie? A tak, muszę nacisnąć jeszcze P. Teraz? Dobra, podjadę trochę. Muszę podjechać. To jest. Siadać. O. Dobra, nie będę na nich tracić czasu. Jak nie stać, to nara. Dobra, trudno to z przepisami. Nie ma przecież tu policji. Tak, to nie jest Polska, nie USA. Jedziemy! Czyli... Panuję nad... Dobra, panuję nad sytuacją, spoko. Idziemy dalej. O, a szybko 122 na godzinę autobusem! To mogło się źle skończyć. Bardzo źle. Na szczęście dobrze się skończyło. Dobra, jedziemy 122. To 130 prawie 130 było. 129 max. Było tyle. Dobra, C, nie ma policji. Więc jedziemy. Szybciej. Szybko jedziemy. Trzymacie tam się. Nie dziwię się, dlaczego tylko dwie osoby jadą ze mną. Ja się nie dziwię.
Nie tak dwaj zadowoleni. <laughs> Oni nie wiedzą. Oni nie wiedzą, że zaraz to się źle skończy. Oj, nie wiedzą, nie wiedzą. <laughs> Oj, nie wiedzą. Nie wiedzą nic. Jeden gościu, który nie ma prawa jazdy. A co dopiero do autobusów. Do autobusów trzeba jeszcze inne prawo jakieś. Dobra. Kolejny przystanek. Nie powiem, w jakim mieście mieszkam. Pyk, pyk. Wsiadać ludzie, ile ludzi wsiada. Cała kolejka. Ile osób tu wsiada? Ile osób tu wsiada, nie wiem. A to będę chyba z 2 godziny czekać, aż wszyscy wsiądą. Ja się szybciej to wsiadacie. Dobra, nie chce mi się czekać. Narka. Dobra, idziemy. O, nie, nie, autobus. Dobra, wjeżdżam. Pan, o, o, nie, zaraz wypadnę, zaraz wypadnę, nie, nie. O, o. O, nie.